Witam Państwa serdecznie, Kamil Bernatek. Jak zapewne Państwo zauważyli, mamy nieco inny początek niż zwykle. Wszelkie informacje pod koniec odcinka. A na początek zobaczcie relację z meczu skarżyskiego Granatu, który odbył się w Andrychowie. Zapraszam do obejrzenia.
Na każdy mecz, który jedziemy, liczymy zawsze, że jedziemy po 3 punkty. W tej rundzie przegraliśmy tylko 2 mecze.
Dzień dobry. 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 Tak. Pierwszy krok to jest być mistrzem jesieni, później następny krok to jest być pierwszym na koniec sezonu.
To, co było do zrobienia, to był cały tydzień na to, tak? Teraz tylko mamy dojechać i od momentu, gdzie wejdziemy na stadion, dopiero zaczniemy się zastanawiać, co zrobić, żeby było dobrze.
Myślmy, wyjdźmy, zróbmy to, co do nas należy i będziemy sobie patrzeć z góry znowu na następny tydzień.
Ty pójdziesz do przodu, a miano niech tu, ty tutaj więcej miana się kręcisz, tak? Okej.
Wcześniej był bark <laughs> prawy, teraz jest bark lewy, no i tak to niestety jakoś niefortunnie się składa, że no cóż mam powiedzieć, no przykro, przede wszystkim przykro, że przegraliśmy mecz i to jest najsmutniejsze w tym wszystkim. Bo no na nic tak naprawdę się zdało, czy jakby no jakieś tam można powiedzieć poświęcenie czy ryzyko, także no przykre, no to jest przede wszystkim przykre, no pewnie straciliśmy też fotel lidera tym samym.
Można by tutaj rozmawiać po przegranej, że nie było tam dwóch, trzech wartościowych zawodników, ale nie, my w tym kierunku nie idziemy, bardziej nas to mobilizuje i myślę, że przed Wierną Małogoszcz będziemy nastawieni jeszcze bardziej pozytywnie.
Kim jesteś? Jesteś zwycięzcą!
Na dzisiaj to wszystko. Za chwilę wyświetli się plansza, o której wspominałem na początku odcinka. Kamil Bernatek, do zobaczenia.